Cześć, to ja ten od animacji. Poppy Playtime Chapter 4. Znalazłem 5 minut dla was między jedną przerwą a drugą przerwą na tym kanale. Jeśli dalej te 15 osób mnie ogląda, to hej, witajcie w chapterze czwartym. Ten chapter kosztował 80 zł, więc bez przedłużenia zaczynajmy grę, bo może zdołam to w 2 godziny przejść, by jeszcze zwrócić kasę. Zaczynamy znowu od reklamy, zajebiście. To jest okropne. Jak byłem młody, nienawidziłem animacji poklatkowych. A to też miałem taką fobię, myśląc, jakbym miał oglądać godzinę na przykład Plastusia, nie? Realnie mi to brzydziło.
Call the number on screen and order your Doey today. Order now while supplies last. Shipping and handling costs may vary. Do not ingest or any products in the Doey box.
40 zł. Sporo całkiem za plastylinę.
What's the time?
Uff. Boję się, że będzie on w innym stylu niż ogólnie inne postacie w tej grze. No, będziemy z nim walczyć, to jest pewne, nie? Boję się, że on będzie faktycznie w takim stylu plastelinowym, co mnie będzie... No będzie mnie brzydzić, nie? Bo ja mam tą...
There's a card too, dear. Open the card.
No jest ta fobia dalej trochę u mnie, no Plastusia się boję jak cholera.
We're going to the Playtime Factory?
That's right, honey. Jack, don't wander off. Stay right here with us.
Padną wszyscy, nie? Czy ich coś zaatakuje?
He's not listening to a thing I say.
A ja szczerze fajne efekty.
Not even a little.
Kurczę. Spory budżet mają takie rzeczy. Jak on to zrobi w ogóle, nie? <laughs> Dlaczego?
Everyone shut down the machine! Do you hear me? Somebody shut off that camera!
Okej. Co dusza dziecka będzie plastylinie. Poppy Playtime Chapter 4. Wiecie, co jest zabawnego w tej grze? Że prawdopodobnie połowa z was nawet nie wiedziała o tym, że jest chapter 4. Oczywiście mówię to tak przenośnie trochę, nie? Bo ta gra strasznie, strasznie słabo się reklamowała. Mówię o tym chapterze czwartym, nie? Jestem pewien, że wy sami jakby nie śledzi... Większość z was pewnie nie śledziła na Steamie, co się dzieje, tylko jakiś tam youtuberek pewnie to nagrał i od tego się dowiedzieliście.
No, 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 no! Hold on, Kissy. I'm coming!
A no tak, skończyliśmy ostatnio...
Listen. Go on ahead.
Zabiliśmy tego kota.
Don't wait for me. I won't leave Kissy behind, and I won't sacrifice our plan.
I my zjechaliśmy w dół i tam tą różową ktoś zaatakował, nie?
Not because of me.
Just be careful.
Mhm.
Down here, it's not like anything you've seen above. It's not trying to hide what it is. It's hell. And Playtime wanted it to be.
Bez przesady, że od razu piekło. Oby zagadki tym razem były bardziej intuicyjne.
But we have allies down here.
Też mam taką prośbę. Nie chciałbym znów się kompromitować.
Get to them.
<laughs> Tak, dzięki za info. Nie chciałbym się znów kompromitować i robić zagadki w sposób kompletnie inny niż potrzeba, nie?
There's still time to save the orphans.
Chyba w każdym chapterze zrobiłem coś, co nie potrzeba. I znalazłem sposób, jak przejść dany level, nie robiąc tak, jak powinienem. Aha. Mhm. Tam jest włącznik. Zobaczmy, co tu się dzieje. Nie wejdę do góry. Ale tam mogę wejść. Stąd coś powinienem wziąć? Zaraz zobaczymy w sumie. Więc tak, cave 1C. Tam na dole jest zejście. To jest bateryjka. Powinna być bateryjka. Okej. To miejsce bateryjkę trzeba włożyć, czyli znów standardzik, będziemy z bateryjkami działać. Tylko jeszcze taka szybka, tutaj proszę bardzo, ogarnięcie kamery. Trochę lepiej, bo zbyt szybko się ruszała moim zdaniem. Excuse me? Gdzieś bateryjka jakaś, coś, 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 coś. Bardzo ciemno jest, a wiem, że na telefonie słabo widzicie, więc się odsunę stąd. I tak ustawię trochę lepszą jakość, chociaż może faktycznie. Słuchajcie, z miłości do was, nie? Muszę ustawić... To gammę się ustawia? Czy coś innego? Chyba gammę się ustawia. Nie widzę nic innego, co miało być. Ta, to gamma. No, z miłości do was ustawię tak bardziej jaśnie, nie? Jasne kolory. Słabo wygląda to. Trochę niżej. Fajnie się będzie ze mną? 2,6 będzie git. Dobra, wracamy, wracamy. Bateryjka, bateryjka. Mogę tędy wejść? O, coś spadło? Okej. Tutaj coś się dzieje. Ale... No i znów będę siedział tu 30 minut, bo nie wiem, co zrobić. <laughs> Muszę znaleźć baterię, tyle to wiem. Ale gdzie ona jest? Przepraszam, coś tutaj? Nie? Nic, nic, dobra, przepraszam. Może na te wagony trzeba wejść. Teoretycznie, tak? Aha, no tak. Spoko. I tu jest bateria. Git. Dobra, ogarnięte. Zapomniałem, że mogę się tak huśtać.
Pęk. Teraz tutaj łapka i coś, co stąd wyciągamy, tak? A, idziemy dalej, spoko. Cave 1C. Dzień dobry. Siema, o Jezu, tutaj małe gówniaki. W ogóle, jeśli macie do mnie pytanie, jeszcze zrobię animację z chaptera 4, to zacznijmy od tego, trzeba zrobić z chaptera 3. A no ta gra nie cieszy już taką popularnością, że... No nie wiem, w sensie musiałbym przemyśleć, to musimy sprawdzić, jaki jest odbiór w ogóle takich filmów. Bo mam obawy, że to się może nie sprzedać, ale słuchajcie, mam fajny pomysł na chapter 3, nie? W sensie pisałem scenariusz tego, tylko jeszcze nie robiłem, bo zająłem się innymi rzeczami. Czy ja coś powinienem przynieść? A, no tak. Dobra, na początku mamy taki tutorial w ogóle, w jaki sposób gra działa dla tych, co potencjalnie by zapomnieli. Aha, czyli skakanie, skradanie się, huśtanie się. Boję się jumpscarów. Jak zawsze, nie mam do tego serca. W sensie, nie to, że wiecie, ja jestem jakiś emocjonalny, ale po prostu chodzi mi o to, że nie mam serca, nie? W sensie może mi stanąć na odcinku. To będzie zabawny odcinek. Jeżeli jakiś odcinek z horrora będzie trwał dłużej niż godzinę, dwie, no to miejcie świadomość, że nie ja go wstawię, a ostatnia połowa może być całkiem zabawna. No. Chyba powinien tu wejść, co? Czy nie? Nie, nie, nie powinien tu wejść. Cześć, bo się pogubiłem. Tam mam przejść? Nie. Cześć, się pogubiłem. Do więzienia. Tu. Mogę pchać? Ja chyba zagubiony jestem teraz. Okay. Tam nie, tam raczej nie. Cześć, tu jestem w ogóle. Bo się pieprznąłem. Aha, o to chodziło. Okej. Okej, nie zwróciłem uwagi na to pomieszczenie właśnie. Spoko, czyli to jest nowa mechanika w tym momencie. Chodziło? O! Fajnie. Czekajcie, bo tutaj są pluszaki, a ja jestem na wszelki wypadek, nie? Znajdź miejsce, wejście do więzienia. Dobra. Fuh. Sporo was naprodukowali.
Fuck. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Po prostu idziemy, idziemy przed siebie. Coś żyło. Żyło? Nie żyło? To są jakieś... A tu te! Kissy missy! A, rozczłonkowali cię. Niemiło. Niemiło. Mogę zmniejszyć tą gammę. Ej, nie widziałem, co tam się dzieje. Przepraszam. Fuck. Jezus Maria! Dobra, wychodzimy stąd. Wychodzimy stąd. Dzień dobry. Bum. Mogę cię odgonić w taki sposób? Znajdź inną drogę z więzienia. Fajne. Ale coś tu się otworzyło i tu mi miga. Bo migał wcześniej, ja jestem ślepy. Znajdź inną drogę. Te rury coś prowadzą. Tam może powinien pójść, co? Yep. Czyli idziemy za tym czerwonym. Spoko. Aha, ej, nie to. Nie to. Dobra, teraz bez żadnych bugów. Bang. Bang. Mogę przejść po tym? Mogę przejść po tym chyba, co? Tu, tu, tu. Pięknie. Tutaj łapiemy się. Ładnie.
Hey, it's me again, Ollie.
Cześć. To jest to, co zebraliśmy przed chwilą? Jak to on Aha, mogę tak po prostu, to Dobra, <laughs> nieważne. Chyba, że mogę w taki sposób.
I wanted to talk to you.
Mhm, mów, mówię, słucham.
Before you go inside, I mean.
O, dzięki. Spoko. Dzięki za info.
Everything you've seen out here, the piles, the dead, they all came from inside. Believe me, everything Poppy said about this place is true.
Inside.
It's hell.
Czekaj, właśnie, kto jest końcowo zły tej części?
But she also hasn't seen it like I have.
Oli? Poppy? To jest kurwa zły.
It's worse now.
Się pogubiłem.
Worse than ever.
Just try to stay safe.
To musi chyba zejść w dół, mi się wydaje.
Please.
Tu chcę wejść. Nie, tu chcę odpalić to.
Don't let your guard down for even a second. I'll try to help you when I can.
Dzień dobry. To chyba trzeba uruchomić? Przemyślę. Generator tu jest jakiś. Coś, coś, coś. A nie, to generator prowadzi do światła, czyli to gówno. Daje. A, dobry. Nie przejdę. To jest niewidzialna ściana. I tam na górze coś jest. W takim razie chcę wejść tam, ale tam nie wejdę. Myślmy, myślmy, myślmy. Może powinienem wejść tam do góry faktycznie, ale w jaki sposób do góry wejść? Mógłbym teoretycznie właśnie na te skrzynki, ale na te skrzynki będzie ciężko się wdrapać, chyba że jest jakieś wejście. Tutaj? Nie, tutaj rury prowadzą, to kamera, w ogóle nie patrzy na mnie, spoko. No, czekaj, no to robimy parkour, nie? Tu, pyk. O, czekaj, to jest coś, co mogę poruszać. Właśnie. A widzisz, aha, a widzisz. Czekaj, czekaj, czekaj. Spoko, jeszcze ty. No i cudownie. Pyk, pyk. Guten Tag. Pyk. No i otwórz się, cholery jasnej, no. If this place is alone. Tak planuję, taki jest zamiar, taki jest pomysł. Aha. Bang. Nie trafił. Bang. Nie trafił. Bang. Nie trafił. Bang. To nie to. <laughs> Czekaj. A. Bang. Bang. Nie trafił. Coś jeszcze mam uruchomić? Tu? Dobra. Już, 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 wchodzę, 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 wchodzę. Siema. Coś się stało? Dobra, dobrze wszedłem chyba, co? Oby to nie był bug. O, nie, dobrze jest, dobrze. Jakaś cutscenka się dzieje teraz. Dobrze jest. Jest dobrze. <laughs> Całe szczęście się zmartwiłem, że żaden dzień tam, gdzie trzeba. Wiecie jak to, ja mam tendencję, nie? Do takich właśnie cyrków różnych z grami. To by było zabawne dosyć.
Now what's this?
Cześć.
Do I feel something squirming its way beneath my skin? An invasive foreign little germ. After all this time? Ah, but I see. You.
Cześć.
Well, little germ, let's make a game of you.
Czemu nazywamy Little Germ? Co to znaczy w ogóle? Czuję się, jakbym był Siekiermem.
You've blundered along the shadows above, and only managed to squirm all the way down here by the bare skin of your teeth. There are no shadows here that will be of use to you.
W ogóle najlepsze jest to, że po co my tu weszliśmy? W sensie jako główny bohater?
Not even the ground beneath your feet is yours.
Pamiętam pierwszy chapter i miałem okazję nie wchodzić do tego miejsca.
There are no places you can hide. Not from me.
Spoko. The Doctor się nazywa. The Doctor. Ciekawe. Czy to będzie coś na zasadzie doktora Mengele? Psychola, wiecie co? <laughs> Robił hybrydę zabawki i dzieci? Ej, to było ciekawe, to jest coś, co ja bym sam chętnie w wolnym czasie chciał angażować się. Takie przyjemności tutaj dla zabawy, hej. Ojej, ojej, co tu się stało? Czekaj, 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 czekaj. Nie, bądźmy ludźmi, bądźmy ludźmi, bo to tak. Uuu. Uuu. Ja się boję, że kiedyś skończę podobnie. Za moje teksty. A co tak za mi się odwracałem? Zbyt bezpośredni jestem. Dobry? Nie, tu nie przejdę, tu nie przejdę, ale muszę coś włączyć chyba ty. No robię tak. Biorę jedną skrzynkę. Okej, chyba tyle, nie? Matko Jezu. Proszę. Nie, nie zabiję się? Dobra, jest git. Gdzie jesteś? Się. Są jakieś cele. Morgan? Kamera patrzy. A, wiedziałem, przewidziałem, że to się wydarzy. Przewidziałem, że się wydarzy, taki będzie zamysł. A idźmy tam. Tu są otwarte jeszcze jakieś drzwi, więc przejdźmy się po tym. Cześć, chłopaki? Nie przeszkadzam?
To mu strzelę. Petardy tam strzela, nie mogę. <laughs> Nas stresuje te potworki. Ja, czy mogę jakiś otworzyć? Jakiś, coś. Otwórz mi drzwi. Biorę to! Biorę to. Czy chcemy sprawdzać inne cele? Potencjalnie, potencjalnie, potencjalnie. No tego nie otwieramy na pewno, tego nie otwieramy, tego nie otwieramy, tutaj otwieramy, nie? Cześć, cześć, chłopaki. Co robicie? Fajnie. No, musimy wejść w dół, czekaj. Jeszcze zanim zejdę w dół. Czy ja to mogę otworzyć? Nie, tego nie mogę otworzyć. Zobacz, tak faktycznie miałem iść, tak miałem iść, dobra. Spoczko. Fight with joy. No to nie jest hasło reklamowe, które by się tak przyjęło dobrze. Ajaj. Idźcie sobie stąd, dobra? Chłopaki. Sio. Dobra, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Tu jest przerażająco. Ja wiecie co, tak kiedyś rozmyślałem sobie nad tym, nie? I na przykład ja bym nie chciał trafić do więzienia. <laughs> Ja poważnie. Bo tak, nie wiem, czuję się lepiej tutaj na przykład. O, okej. Okej. Się niebezpiecznie. Wezmę sobie łapkę tutaj taką i lecimy. Dzień dobry. A trzeba tworzyć to, czy jakimś kluczem. To jest dłoń. To są dłonie. Co one oznaczają? Poczekajcie, poczekajcie, muszę pomyśleć. Może jakieś na górze coś? Trochę się tak jakby pogubiłem mentalnie, nie? No. Bo ja to... Dobra, jest git. Już porobiłem to. Dobra, na razie łamigłówki są takie spoko, nie? Do intuicji. A po prostu może ja zmądrzałem troszeczkę bardziej w gierkę, bo tak może podchodziłem do gierki bardziej w sposób idiotyczny. Tutaj faktycznie może się bawić. Ja zmądrzałem po prostu, taka prawda. No łapa! Pokaż mi! F flashlight. A nie, to nie jest nowa łapa, tylko to jest... Nie, mam nową łapę. To jest po prostu łapa, która daje nam światło. Super. No mega, mega. <laughs> Pokminili nad łapami.
The subject scrambles for an advantage.
To mówi do mnie.
They appear lost and disoriented. Heavy breathing is indicative of fear, and rightly so.
Tamto musimy otworzyć, bo tutaj świeci się zielone światło i to oznacza, że tu muszę wejść. Ale czy to otworzyć?
Let's test the response to said fear when pushed into action.
Ja nie mogę otworzyć. Dobra, idę. Cześć, stój, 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 co się dzieje? Jezu Chryste. Chłopaki, poczekajcie. Jezus Maria! Poczekajcie! O, spokojnie, spokojnie. Dobra, zamknąłem się sam. Zamknąłem się sam! Jak ja mam stąd wyjść? We need to make this right, get up. Też tak myślę, że to byłby fajny pomysł, żeby zrobić to lepiej. Nie zrobiłem tego lepiej, ale to się zdarza najlepszym. Jestem słabo oświetlony na tej kamerce, ale trudno. Wróciliśmy do punktu tego, jak wzięliśmy tą... Bo to będzie latarka. Dobra, nie pomyślałem. Latarka się może przydać.
The subject scrambles for an advantage.
Na pewno, jestem pewien.
They appear lost and disoriented.
Mogę przejść przez to?
Heavy breathing is indicative of fear, and rightly so.
Nie, nie. Mogę? Nie, nie mogę. Okej, skupmy się na tym, co on teraz stworzy.
Let's test the response to said fear when pushed into action.
Tu. Nie! Tu. Nie! Czekajcie, bo ja szukam przejścia, kurwa! Nie, dobra, nie wiem, o co chodzi. Czekajcie, bo ja jestem za głupi na to. A ja muszę pozamykać je! O Jezu, czy ja nie pomyślałem w ogóle o tym? Czy ja mogę pozamykać te drzwi? Faktycznie. Faktycznie, sorry, nie pomyślałem. Chyba o to chodzi. A całą resztę mogę w sumie pozbyć się za pomocą broni. Dlatego, okej, dlatego... Może na początku teraz mamy pistolet? Tutaj? W sensie, że to taki info, ej, używaj pistoleta? Nie, zobaczymy zaraz.
The subject scrambles for an advantage. They appear lost and disoriented. Heavy breathing is indicative of fear, and rightly so.
Chyba, że muszę tutaj wejść? Nie, czekaj.
Let's test the response to said fear when pushed into action.
No, no. Proszę, zamykaj się.
Jezus Maria! Dobra, jest git, jest git. Ale one też wyskakują stamtąd, to jest zły pomysł. What the fuck? To było dziwne! <laughs> Haha! Haha! O! Zamknąłem się z nimi tu, zamykam się z nimi tu i jest dobrze, jest spoko. Nie tak powinienem zrobić chyba, co? <laughs> Czy ja zbagowałem grę? Dobra, muzyka nie ustaje, oni tam są, czekają na mnie. Wyjdźmy stąd. Utknąłem. Utknąłem. Zamknąłem się w sali i utknąłem. Ja pierdolę. Ej! Ej! Jestem pewien, że to jest najbardziej intuicyjna misja ever, ale i tak ja muszę zrobić to po swojemu. Tak, no bo jestem pewien, że jestem w złym miejscu. Postaci pozują. O, bicie mnie. Chcę zresetować. Restart to checkpoint, tak. Kamil, jesteś świetny, te klocki. Rozglądajmy się jeszcze na chwilę. Co by tutaj potencjalnie mogło nam pomóc? Bo tak, one przeskakują stąd, stąd, stąd. Na pewno muszę zamknąć drzwi. Chyba. Nie mogę tego zrobić. No bo bierzemy...
The subject scrambles for an advantage. They appear lost and disoriented. Heavy breathing is indicative of fear, and rightly so. Let's test the response to said fear when pushed into action.
Zamknij to, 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 zamknij to. O, ho, ho, dzień dobry, dzień dobry. Okej, zamknięte są wszystkie. I teraz czy... No, przerzućcie mnie, przerzućcie mnie. Okej, jestem pewien, że zbagowałem grę. Teraz jestem w 100% pewien, że zbagowałem grę. Wtedy.
Fuck. Sorry. Skupmy się na tym, co się dzieje. Jest w sumie dobrze? Całkiem? Radzę sobie, czyli po prostu miałem zamykać drzwi. Sio! Aż te się nie otworzą, dobra. On mi zaraz te zielone pewnie otworzy i to będzie okazja, żeby spierdolić. Chyba że ktoś mi to zrobił, a ja po prostu jestem głupi i nie zwróciłem na to uwagi. What the fuck?
I have seen enough. Thank you.
Sio?
You may proceed.
Ej, dziękuję za to, że zbagowałem tę grę. <laughs> To się tak bądźmy szczerzy, nie? Świetne to było. Świetne. No kurde, no. No jest standard zachowań. Dziękuję. Dziękuję. Tędy wszedłem. Tam chyba nie wejdę do góry. Czyli to nie są te drzwi. Może to są te. Nie zamykam się, bo ja nie chcę tutaj umrzeć. Te może? O, czerwone. Te. Cóż, na razie to tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Widzimy się w następnym odcinku. Albo jutro, albo za 2 dni. Raczej za 2 dni, bo chcę za 2 dni znów wrzucać. Spróbuję przejść tą grę za jednym razem, więc jeżeli będę w tych samych ciuchach, w te same ułożenie włosów, to nie jest to, że się nie myję. To też jest fakt, ale po prostu.